Witam w mojej winnicy. Piękny, niedzielny, no już nie poranek, po, po, piękne niedzielne popołudnie. Dzisiaj będzie trochę o kwiatkach, trochę o ogórkach, ale najpierw trzeba zjeść spaghetti. A do spaghetti co jest najlepsze? Johanniter, Gewürztraminer, Hibernal i Sauvignon Gris. Taki kupasz. Zobaczymy, jak smakuje. Najpierw zobaczymy, jak wygląda. Taka powinna być kolejność degustacji. Piękne, kryształowe, wspaniałe. Piękny zapach. No, powiedzmy, mógłby być trochę mocniejszy, no ale to tylko dwuletnie krzewy. Będę jeszcze nad tym pracował. Mm, gęściutkie. Wspaniałe. Co tu wyczuwamy? Białe owoce, porzeczka, tak jakby troszkę brzoskwini. Mm. Kwasowość. Super. Dobra. Bardzo dobre. I teraz polecę Wam, jak szybko zrobić z wina spokojnego wino gazowane. Idealne na taki gorący dzień. Czyli woda gazowana, trochę wina i trochę lodu. No tak. Jak teraz. Wodniście. Chłodno. Mm, orzeźwiająco. Polecam zrobić takie dobre wino. Jak zostaniecie ze mną, będziecie oglądać moje filmiki, to w sierpniu opowiem Wam, co trzeba zrobić, żeby właśnie wyszło coś tak pięknego. A na razie zapraszam, obejrzymy sobie kwiatostany. Zapraszam także do subskrybowania, polubienia kanału i oglądania filmów. No i teraz najważniejsza część filmu, czyli kwitnienie. Kiedy wstałem rano, zobaczyłem, że kwiatostany już nie są całkiem zielone. Pojawiły się kwiatki. To jest Johanniter, obok sadzonek, a tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. O, jest.
Są kwiaty. Jest kwitnienie. No, tu jeszcze troszkę dalej, bo to dalej od ściany, więc jeszcze dużo nie ma. Hibernal. Co z hibernalem? No, też jest kwitnienie. Super. Super. Niby taka późna odmiana, a wystartowała razem z Johanem. Gewürztraminer? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Zweigelt przy ścianie. Już tak. Pięknie, pięknie, no ale to przy ścianie to wiadomo. Ładnie już obsypany. E, pięknie. Troszkę dalej od ściany. Młodziaki jak zwykle wyrywne. Też kwitną. A starszaki, to chyba siedmiolatki, już nie pamiętam teraz. Jeszcze nie. Nie, też już jest jeden kwiatek. Nie wiem, czy go będzie widać tutaj. Być może nie będzie widać. No, tutaj ja zrobię zdjęcie zaraz. Ale tutaj widać, jak kołpaczki się powoli zaczynają odrywać, więc też już będzie kwitnienie za chwileczkę. No dobrze, cieszą mnie w takim razie dwie rzeczy. Pierwsza taka, że to będzie dobry rok, bo kwitnienie zaczęło się już w maju. Miałem już raz tak kwitnienie, to wtedy owoce pięknie dojrzały, bardzo dobre wino było. A druga sprawa taka, że trafiłem z tymi opryskami, e, z tytanitem, ze wspomaganiem, z nawozami, dokładnie przed kwitnieniem. Nie jest to żadna moja moc przewidywania, tylko zapiski. Pamiętajcie, zapiski są bardzo ważne. Jak zacznie Wam się kwitnienie, zapiszcie w przyszłym roku, za dwa lata, za trzy, już będziecie wszystko wiedzieć. No dobrze, dziękuję bardzo. Dzisiaj krótki filmik. A, jeszcze. Jeszcze powiem o ogóreczkach. Mianowicie ogóreczki już posadzone. Troszkę zmęczone, troszkę wybiegnięte, ale nie było innych na giełdzie. Takie kupiłem. Mam nadzieję, że dojdą do siebie. Mają twarde łodygi, niektóre liście wiszą, ale już jest ok. Niektóre już wstają po podlaniu. Troszkę je przysłoniłem od słońca.
I mam nadzieję, że będzie ok. A tutaj w kadr wkradł, wkradły się liście bobkowe. Właśnie dzisiaj je rozsadziłem. Świetne są, bardzo aromatyczne. Jak trzeba wrzucić trzy takie kupne ze sklepu, to tutaj wystarczy jeden. Bardzo fajna sprawa. Jeszcze opowiem szybciutko o mojej mięcie cytrynowej. Doskonała do mojito. Super. Z aromatami i smakami cytryny. Zupełnie coś innego niż zwykła standardowa mięta pieprzowa. No dobrze, to już naprawdę koniec. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i do zobaczenia w następnym filmie.